Przez dwa lata trwały walki na pustyni w Afryce Północnej. Brytyjczycy, Niemcy i Włosi walczyli o panowanie nad rejonem, przez który biegła najważniejsza droga wodna świata, kanał Sueski, gdzie znajdowały się pola naftowe, przez który biegły drogi do bogactw Kaukazu i Indii. W tej wojnie decydowała nie tylko liczba żołnierzy, dział i czołgów. W tej wojnie ostatnie słowo należało do szpiegów. Na początku czterdziestego pierwszego roku los wojny na pustyni zmienił się jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. W lutym tego roku Hitler, zaniepokojony porażkami swoich sojuszników Włochów w Afryce, przysłał tam nową broń – Deutsches Afrika Korps. W marcu Afrika Korps uderzył i do trzydziestego maja odepchnął wojska brytyjskie daleko, na granicę Egiptu. W lutym czterdziestego pierwszego roku w niemieckich portach zaczęto ładować na statki czołgi, działa i żołnierzy korpusu ekspedycyjnego, który w Afryce miał powstrzymać Brytyjczyków wypierających wojska włoskie. osiemnastego lutego w Trypolisie wyokrętowano piątą Dywizję Lekką. Później dowieziono żołnierzy i sprzęt piętnastej Dywizji Pancernej. Te dwie jednostki utworzyły trzon Afrika Korps, nad którą dowództwo objął generał Erwin Rommel. Służbę wojskową rozpoczął w piechocie w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku, gdy miał dziewiętnaście lat. W czasie pierwszej wojny światowej dał się poznać jako żołnierz doskonały. Zimny, przebiegły, bezwzględny, niezwykle śmiały, jak pisał jego biograf.
Po wojnie pozostał w Reichswehrze, stutysięcznej zawodowej armii. Był tylko żołnierzem i nie interesował się polityką. W trzydziestym ósmym roku Hitler, który przeczytał książkę Rommla, mianował go dowódcą batalionu odpowiedzialnego za swoje bezpieczeństwo. Na wiele lat Rommel stał się wiernym sługą Hitlera, odnoszącym dla niego zwycięstwo. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, w czasie wojny z Polską, Rommel dowodził kwaterą główną Hitlera. Jego wielka kariera miała się dopiero rozpocząć rok później. Swoje talenty dowódcze wykazał w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, gdy prowadził siódmą Dywizję Pancerną w głąb Francji. Jego żołnierze zdobyli dwieście siedemdziesiąt siedem dział, czterysta pięćdziesiąt osiem czołgów, pięć tysięcy ciężarówek, dziewięćdziesiąt siedem tysięcy pięćset jeńców, zestrzelili pięćdziesiąt dwa samoloty i zdobyli na ziemi piętnaście samolotów. Straty dywizji Rommla były niewielkie. pięciuset siedemdziesięciu czterech zabitych, czterdzieści dwa czołgi zniszczone. Hitler uznał, że Rommel potrafi zatrzymać Brytyjczyków w Afryce i dotrzeć do Nilu. Dlatego w jego ręce oddał dowodzenie korpusem ekspedycyjnym Deutsches Afrika Korps. Wydarzenia pierwszych tygodni po wylądowaniu w Libii oddziałów Afrika Korps nie zawiodły oczekiwań Hitlera. Dlaczego? Można byłoby powiedzieć, że Niemcy dysponowali lepszym uzbrojeniem. Trzonem niemieckich sił pancernych były czołgi Panzer trzy. W wersji G uzbrojone były w działa krótkolufowe kaliber pięćdziesiąt milimetrów i dwa karabiny maszynowe. Załogę chronił pancerz o grubości do trzydziestu milimetrów. Rozwijały prędkość czterdzieści kilometrów na godzinę i miały zasięg sto sześćdziesiąt pięć kilometrów. Jeszcze lepszy czołg Panzer cztery miał działo kaliber siedemdziesiąt pięć milimetrów i dwa karabiny maszynowe. Osłonięty pancerzem o grubości pięćdziesiąt milimetrów rozwijał prędkość czterdzieści dwa kilometry na godzinę i mógł działać w promieniu dwustu kilometrów. Bez wątpienia były to lepsze czołgi niż czołgi brytyjskie.
Oto jeden z licznie używanych na pustyni czołgów Matilda. Dobrze zabezpieczony przed pociskami pancerzem o grubości do siedemdziesięciu ośmiu milimetrów, był jednak zbyt ciężki, dwadzieścia sześć i pół tony, zbyt wolny, dwadzieścia cztery kilometry na godzinę i zbyt słabo uzbrojony, jedno działo kalibru czterdzieści milimetrów i jeden karabin maszynowy, aby mógł być równorzędnym przeciwnikiem czołgów niemieckich. Rommel miał jednak broń o niezwykłej sile, którą posługiwał się z prawdziwym mistrzostwem. Działa przeciwlotnicze kaliber osiemdziesiąt osiem milimetrów. Rommel wielokrotnie stosował ten sam manewr. Jego czołgi nagle dawały pola czołgom brytyjskim. Te rzucały się w pogoń i wtedy wjeżdżały pod lufy świetnie zamaskowanych i świetnie ustawionych dział kalibru osiemdziesiąt osiem milimetrów, straszliwych dział. Pociski kaliber osiemdziesiąt osiem milimetrów przewiercały się przez pancerze brytyjskich czołgów jak przez papier, choć wystrzeliwane były z odległości dwóch kilometrów. Tak było pod Sollum, gdy trzynaście dział kalibru osiemdziesiąt osiem milimetrów zniszczyło sto dwadzieścia trzy z dwustu trzydziestu ośmiu brytyjskich czołgów. A takich porażek działa kalibru osiemdziesiąt osiem milimetrów zgotowały Brytyjczykom znacznie, znacznie więcej. Było to bez wątpienia najlepsze działo drugiej wojny światowej. Flugzeugabwehrkanone kaliber osiemdziesiąt osiem milimetrów. Skonstruowane w zakładach Kruppa miało zwalczać samoloty lecące na wysokości do ośmiu i pół tysiąca metrów. Do tego działa używano takich pocisków. Ten pozbawiony jest zapalnika. Ale prawdopodobnie w czasie kampanii francuskiej generał Erwin Rommel wpadł na pomysł, aby działo to użyć do zwalczania celów opancerzonych, do zwalczania czołgów. I okazało się, że pociski wystrzeliwane z tego działa są niesłychane, niesłychanie skuteczne, że doskonale radzą sobie z pancerzami francuskich czołgów. Co było źródłem sukcesów generała Erwina Rommla? Wyższość niemieckich czołgów. Bez wątpienia były lepsze od czołgów brytyjskich, ale pamiętajmy, że wojska niemiecko-włoskie miały pięćset pięćdziesiąt czołgów i dział samobieżnych, a Brytyjczycy mieli dziewięćset dwadzieścia cztery czołgi i działa samobieżne w połowie tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku.
Lepsze wyszkolenie i wyższa wartość bojowa żołnierzy niemieckich? Nie można powiedzieć, żeby żołnierze brytyjscy, hinduscy, nowozelandcy, polscy ustępowali wyszkoleniem i duchem bojowym żołnierzom niemieckim. Walory dowódcze generała Erwina Rommla bez wątpienia był wybitnym dowódcą, ale nie można powiedzieć, że deklasował dowódców brytyjskich. Gdzie więc leżało źródło sukcesów generała Rommla? Odpowiedzi musimy szukać daleko, daleko od Afryki, we Włoszech. Wiernym sojuszniku Niemiec hitlerowskich ścisła współpraca była widoczna nie tylko na froncie, gdzie niemieckie wojska ratowały Włochów przed kompromitującymi klęskami. Daleko od bitewnej wrzawy trwała współpraca wywiadów niemieckiej Abwehry i włoskiego S I M. To właśnie szef włoskiego wywiadu, Cesare Amè, przekazał w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku szefowi Abwehry kopię amerykańskiego szyfru dyplomatycznego, czarnego kodu. W niemieckich rękach znalazła się niewielka, ale niezwykle ważna książka. Czarny kod. Szyfr nazwany tak od koloru okładek. Posłaniec włoski Loris Gherardi wykradł czarny kod z sejfu attaché wojskowego Stanów Zjednoczonych, pułkownika Fiskiego. Sfotografował zawartość tej czarnej książki i przekazał wywiadowi włoskiemu. Wywiad włoski oddał to wywiadowi, Ameryka- wywiadowi niemieckiemu, Abwehrze. Co amerykański kod dyplomatyczny, czarny kod, mógł mieć wspólnego z brytyjskimi tajemnicami wojskowymi? Otóż tego szyfru używał attaché wojskowy, amerykański attaché wojskowy w ambasadzie w Kairze, pułkownik Fellers. Był to niezwykle sumienny człowiek. Każdego dnia wizytował oddziały brytyjskie, rozmawiał z dowódcami. Każdego dnia sporządzał bardzo staranne raporty, w których pisał o zaopatrzeniu, o morale wojsk, o planach dowództwa brytyjskiego. Szyfrował je przy pomocy czarnego kodu i wysyłał do Waszyngtonu. Nie mógł przecież wiedzieć, że Niemcy ten czarny kod mają. Raporty pułkownika Fellersa rejestrowano w stacji nasłuchu radiowym kapitana Zeböhma. Kompania kapitana Zeböhma była drugim niezwykle ważnym źródłem informacji o ruchach i planach wojsk brytyjskich.
Przez całą dobę w eterze rozbrzmiewały komunikaty, rozmowy, rozkazy. Oczywiście najważniejsze informacje były zaszyfrowane lub też utajniane przy pomocy dość prymitywnych kodów. Ale uważny słuchacz z pewnym doświadczeniem nie miał większych kłopotów ze zrozumieniem całej tej wrzawy. Kapitan Seebohm był mistrzem nad mistrzami. Po sposobie nadawania rozróżniał jednostki, potrafił lokalizować je i orientować się w ich ruchach. szesnastego czerwca posterunek kapitana Seebohma zarejestrował rozmowę między dowództwem dwudziestej dziewiątej Brygady Hinduskiej a siódmej Dywizji Pancernej. Wynikało z niej, że w nocy garnizon fortu El Adem uderzy na pozycje niemieckie. Rommel, wiedząc o tym, postanowił uprzedzić Brytyjczyków i rzucił do akcji dziewięćdziesiątą Dywizję Lekką. Ta spadła na całkowicie zaskoczonych Brytyjczyków i zdobyła fort El Adem, ważny w całym systemie obrony Tobruku. Jednakże w lipcu wywiad brytyjski zlokalizował posterunek nasłuchowy kapitana Seebohma. Rozkaz zlikwidowania tego posterunku otrzymał czterdziesty ósmy Batalion Australijski. W nocy z dziewiątego na dziesiątego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku batalion ruszył do ataku. Udało im się przedostać do okopów włoskiego siódmego Pułku Bersalierów, którzy mieli strzec dostępu do wzgórza. Bersalierzy spali. Australijczycy nie mieli żadnych kłopotów z opanowaniem ich pozycji, ale walki ze stuosobową kompanią niemiecką były krwawe. Dowódca, kapitan Seebohm, został ciężko ranny bagnetem w brzuch i zmarł po przewiezieniu do szpitala w Kairze. W samochodach posterunku Seebohma znaleziono bardzo wiele dokumentów, które mówiły Brytyjczykom, jak wiele Niemcy wiedzieli o ich planach, ich zamierzeniach. Brytyjski oficer, pułkownik Walter Scott, badający te dokumenty, niewiele więcej mógł powiedzieć. Musiał przeanalizować tysiące kartek papieru spoczywających w skrzyniach. Ale zainteresował go, zainteresowała go książka, anglojęzyczna książka Rebeka. Oznaczało to, że posterunek Seebohma odbierał meldunki od szpiegów niemieckich działających w Egipcie, gdyż Rebeka musiała być kluczem do szyfru. Co więcej, znalazł również w notatkach Seebohma kryptonim Kondor. Nic więcej Walter Scott powiedzieć nie mógł, ale intuicja łowcy szpiegów mówiła mu, że Kondor to bardzo ważna sprawa. I nie mylił się.
Ale Brytyjczycy też mieli tajną broń, Enigmę. W lipcu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku polscy kryptolodzy Rejewski, Zygalski i Różycki, którzy złamali niemiecki szyfr i opracowali system odczytywania Enigmy, przekazali swoje odkrycia w ręce Brytyjczyków. Dzięki temu Brytyjczycy dowiedzieli się o planowanym nalocie niemieckich bombowców na Coventry. Czy miasto można było uratować przed niemieckimi bombami? Churchill uznał, że przygotowania do obrony lub ewakuacja zdradzą Niemcom, że Anglicy potrafią odczytywać ich szyfry. Dlatego w nocy z czternastego na piętnastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego roku zginęło Coventry. Enigma oddawała Brytyjczykom nieocenione usługi. W czasie bitwy o Anglię dowiadywali się o trasach przelotów niemieckich bombowców i mogli je skutecznie zwalczać. Bez wątpienia klęska Niemców w bitwie o Anglię była również dziełem Enigmy. Na morzach Brytyjczycy mogli poznawać zamierzenia flot niemieckiej i włoskiej i odnosić zwycięstwa. Na Atlantyku dowiadywali się o planowanych niemieckich atakach okrętów podwodnych i mogli je skutecznie zwalczać oraz niszczyć statki zaopatrujące uboty. Bez wątpienia rozszyfrowanie depesz dowódcy pancernika Bismarck odegrało dużą rolę w odnalezieniu i zatopieniu tego pancernika. Bitwa pod Matapanem na Morzu Śródziemnym zakończyła się sukcesem Royal Navy, gdyż Brytyjczycy poznali zamierzenia Włochów. Siła Enigmy była ogromna. Na lądzie, morzu i w powietrzu. W Afryce Północnej również. Brytyjskie stacje nasłuchu radiowego przechwytywały depesze Rommla, zaszyfrowane depesze Rommla, które wysyłał do Berlina i Rzymu. Stamtąd, z tych stacji, depesze te trafiały do ośrodka dekryptażu w Bletchley Park w Anglii. W tym ośrodku kryptolodzy angielscy dzięki trzem polskim kryptologom, powtarzam to, dzięki trzem polskim kryptologom mogli odczytywać depesze szyfrowane w Enigmie. Następnie już odszyfrowane depesze były szyfrowane, ale szyfrem angielskim i przesyłane do kwatery głównej generała Auchinlecka, głównodowodzącego wojskami brytyjskimi na Bliskim Wschodzie. W ten sposób głównodowodzący wojskami brytyjskimi mógł znać zamiary Rommla. Skoro więc Brytyjczycy znali te zamiary, to dlaczego zbierali takie baty? Otóż tylko trzej ludzie mogli wiedzieć, że informacje o zamiarach Rommla pochodzą z rozszyfrowanych depesz. Był to głównodowodzący, szef operacji wojskowych i szef wywiadu. Nikt inny wiedzieć o tym nie mógł. Nawet dowódca ósmej Armii, generał Neil Ritchie.
W maju tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku kwatera główna w Kairze dowiedziała się o tym, że Rommel przygotowuje zasadzkę pod El Adem. Dowiedziała się z depeszy Rommla, rozszyfrowanej depeszy Rommla. Natychmiast szef wywiadu, pułkownik de Guigand, wyruszył do dowódcy ósmej Armii, aby go ostrzec. Dotarł do jego kwatery i powiedział mu, że Rommel czyha na jednostki ósmej Armii pod El Adem. Nie mógł oczywiście powiedzieć Ritchiemu, że informacja ta pochodzi z depeszy Rommla. Ritchie uznał, że źródłem informacji jest, są szpiedzy, może rozpoznanie lotnicze, ale przecież on, dowódca ósmej Armii w polu, też miał swoich szpiegów, też miał swoje rozpoznanie lotnicze. Uważał, że on wie lepiej. Generał Ritchie nie uwierzył w informację o zasadzce pod El Adem. trzynastego czerwca trzysta brytyjskich czołgów ruszyło do ataku i wjechało w zasadzkę Rommla. W ciągu sześciu godzin działa kalibru osiemdziesiąt osiem milimetrów zniszczyły dwieście trzydzieści brytyjskich czołgów. W ciągu sześciu godzin przestała istnieć cała dywizja pancerna. Do ataku ruszyły czołgi Rommla. Zajęły Tobruk i skręciły na wschód w stronę egipskiej granicy. Brytyjska ósma Armia wycofywała się w nieładzie, aż dotarła do El Alamein, gdzie okopała się, przygotowując się do długotrwałej obrony. Gdyby czołgom wojsk osi udało przebić się przez tę pozycję, droga do Nilu i dalej do kanału Sueskiego stanęłaby otworem. Premier Churchill nie mógł dopuścić, aby zablokowana została główna droga łącząca Brytanię z jej koloniami na Dalekim Wschodzie. szesnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Winston Churchill przybył do Kairu. Patrzył na brytyjską armię. siedemset pięćdziesiąt tysięcy ludzi, którzy okopali się w rejonie El Alamein i bali się Rommla, który dowodził stu tysiącami żołnierzy niemieckich i włoskich. Churchill dokonał pierwszego ruchu. W miejsce głównodowodzącego wojskami brytyjskimi na Bliskim Wschodzie postawił generała Harolda Aleksandra, który odznaczył się sprawną organizacją ewakuacji swojej dywizji spod Dunkierki, a później dowodził odwrotem wojsk brytyjskich w Birmie. To ten oficer po lewej stronie Churchilla. Dowództwo ósmej Armii objął generał Bernard Law Montgomery, również zasłużony pod Dunkierką. Oni Aleksander i Montgomery mieli zatrzymać Rommla i poprowadzić wojska brytyjskie do zwycięstwa. Drugi ruch Churchilla to zwiększenie dostaw zaopatrzenia dla ósmej Armii i blokowanie dostaw dla wojsk niemiecko-włoskich. W tej grze decydującą rolę odgrywała Malta, wyspa pośrodku Morza Śródziemnego, skąd brytyjskie samoloty i okręty mogły atakować włoskie konwoje. Niemcy zdawali sobie z tego sprawę i dlatego zaciekle atakowali z powietrza bazy na Malcie oraz konwoje, które dowoziły broń, żywność, paliwo i amunicję dla obrońców Malty. Ataki nie przyniosły zamierzanego rezultatu. Pomimo wysokich strat na morzu, Brytyjczykom udało się utrzymać dostawy dla garnizonu maltańskiego, a startujące stamtąd samoloty i okręty dziesiątkowały włoskie konwoje. Dostawy dla wojsk niemiecko-włoskich w Afryce Północnej spadały. Siły brytyjskie rosły. Do Afryki Północnej przybywało uzupełnienie. Przybywał sprzęt, broń, amunicja, paliwo. Obydwie strony zbierały siły do rozstrzygającego boju pod El Alamein. Boju, w którego wyniku Niemcy i Włosi zostaliby odrzuceni od granicy Egiptu lub Brytyjczycy musieliby uchodzić za Nil, oddając Rommelowi Aleksandrię i Kair. Dla obydwu stron dostawy zaopatrzenia były sprawą kluczową. Ale w tym boju szpiedzy mieli odegrać rolę bardzo poważną.
Na początku czerwca przez front do Kairu przedarli się dwaj Niemcy, Johann Eppler i Peter Moncaster. To była długa i trudna wyprawa. Wyruszyli z oazy Gialo jedenastego maja. Do Kairu dotarli na początku czerwca. Obydwaj byli Niemcami. Johann Eppler urodził się w Kairze. Jego rodzice byli Niemcami. Gdy wybuchła wojna, poczuł zew krwi niemieckiej i dał się zwerbować do pracy w Abwehrze. Pojechał do Berlina, tam przeszedł przeszkolenie, a następnie przerzucono go do Trypolisu. W Trypolisie spotkał Petera Moncastera, Niemca, mechanika wież wiertniczych, który spędził większość czasu w Afryce, większość swojego życia w Afryce. Obydwaj mieli stać się szpiegami o wspólnym kryptonimie Kondor. dwudziestego trzeciego października na pustyni rozpoczęła się bitwa, która miała zadecydować o losach wojny w Afryce Północnej. Bitwa pod El Alamein. Niemcy nic nie wiedzieli o przygotowaniach wojsk brytyjskich do tej bitwy. Dlaczego? Generała Erwina Rommla nie było w Afryce. Dlaczego? Szpieg doskonały, Kondor, wprowadził w błąd swoich mocodawców. Dlaczego?